Muszę jeszcze jeden, nie przepuszczę takiego słabego. Ale to jest akurat, to jest niezły slot. Ja widziałem, jak potrafi zapłacić ten slot, także to nie jest, że przypadkowo wybrałem go. Wybrałem się na zakładkę Wybór Cars. Pokazał mi się i przypomniał mi się. Holy Grenadę. Już więcej zapłacił. Gra z Poznania. Why? Co to jest Mega Holy? Czemu Mega Holy? A, dobra, to one teraz muszą wpadać tutaj. To tutaj! Dawaj dobry symbol, proszę, dobry symbol. Kurwa. No, z moim fartem to ja to już oddał za bonus. Widzisz, ten slot coś potrafi. Więcej tego, więcej tego. I one muszą spadać w te pole tam, gdzie się ten. Dawaj dobry symbol. Raz tego gościa daj może. Coś ciekawego, lepszego. Zakonnicę. Kurwa, to do końca nie dało połączenia. I zobacz, jak płaci to. Widzisz, jak Gali wybrał slota? Ruchy dzięki za piąty. Za każdym razem plus 2 spiny. Przecież jakby dało tego papieża. Aleluja. Ale masz luja. Fajnie, tylko od lewej to musi łączyć. I już koniec bonusu. To i tak dobrze, to jest... Coś się dalej dzieje. Kurde, musimy trafić ze dwa razy, tak jakbyśmy trafili. Ta bomba musi spaść w zapalone pole. Ram, pam, pam, ram. Masz jeszcze dużo spinów, nie spieprz tego. Potencjał zbudowany lekko. Poddymione. Nie tu.
To nieźle zrobiło. A nie może tak parę na raz spaść tego? Tych bomb? Niefortunnie powiem. O! I teraz tu. Tu! Tu, tu, tu! I jeszcze jedno. I teraz tu, teraz dobry symbol! Kurwa, dobry symbol dawaj! Błagam cię! No kurwa! No kurwa! Dobry symbol, błagam, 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 co to kurwa będzie? Dobry symbol, proszę cię, kurwa! Ja pierdolę, co to jest? Ja pierdolę, no z moim fartem właśnie tak jest. Z moim jebanym fartem tak jest. Ty, pfu! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurwa, ale teraz jest szansa, nie? Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz. Znowu, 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 znowu. Dalej, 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 dalej. Kurwa, dalej dawaj. Tutaj już góra jest dobrze. Dawaj tego gościa. Dawaj tego kurwa frędzla fioletowego. Patrz! Patrz, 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 patrz! Dobra. Saldo jest niezłe. Ale jakby dało mi lepszy symbol. Ale mocny slot. Jest znowu Mega Holy. Jeszcze 10 spinów zostało. Kurwa, ty, może coś z tego jednak będzie. Może coś z tego jednak będzie, co? Idź dalej, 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 dalej. Ale to jest mocne. Ty, dobra, dawaj, dobry symbol, błagam jeden raz. Dobry symbol jeden raz, to kurwa! Ja pierdolę. Ja pierdolę, ściana. Ściana! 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 Ściana!
Kurwa, no nie można mieć jeden raz farta. Jeden raz jebany fart nie mogę mieć. Jeden jebany raz farta nie mogę mieć. Ale jest potencjał, mega potencjał jest zbudowany. Dawaj jeszcze raz to. 10K, nic się nie wydarzyło, 10K jest. Dawaj, rzuć jeszcze raz tą bombę. Mega holy. Dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, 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 dalej. Nie. Kurwa, nie tam, gdzie trzeba rzucić. Dużo spinów jest, ale powiedzcie mi, co to te dwójki są jakieś? Te dwójki to są mnożniki jakieś, czy co? Kurwa, ale dlaczego tyle... Miałem tyle szans ścianę. Dobra, znowu jest szansa. Mi się wydaje, że tutaj jest mega potencjał zbudowany na tym slocie. Jest mega potencjał. Teraz znowu może eskalować i ścianę dać. Może na koniec jebnie. Oho. Oho. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj tego papieża. Ja pierdolę. Ja nie mam farta po prostu, rozumiesz? Nie mam farta. Dawaj jeszcze raz bombę. Przecież tutaj najsłabsze symbole mi dało. Zobacz, dycha już siedzi. Na 10 zł to jest 1000x. Dawaj, jedziemy, jedziemy. Ile spinów? Dobrze, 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 elegancko. Rób tak dalej, rób tak dalej. Rzuć bombę tutaj po lewej. Lewa strona bomba. Lewa strona bomba. Kurwa, nie tam, nie tam. Jest, dobra, okej. Lewa strona, lewa strona, lewa strona. Dobrze, okej. I teraz kurwa symbol w końcu jakiś dobry. Błagam cię. Jest chyba, dobrze! Oj, to będzie nie mało, nie mało, nie mało. Nie jest najlepszy symbol, ale chyba jest grubo. Ile to może być na 10 zł?
Piątka, dycha. I pół, kurwa? Dobra, okej, ale... Kurwa, myślałem trochę więcej. Piątka to minimum myślałem. Dycha może? Dobra, jedzie. Ale jest potencjał zdoby... Ty, jak trafimy w końcu jakiś dobry symbol? Dobra, to jest chyba ostatnia szansa dzisiaj na saldo. Mówię wam, więcej nie będzie. Na pewno nie będzie lepszej szansy niż to, co teraz mamy tutaj. O kurwa! Idzie znowu. Idzie po ścianę, idzie po ścianę, idzie po ścianę. Kurwa, dawaj o tego, fioletowego. Papież albo fioletowy. Przecież to rozjebie. Dobra, jest ściana znowu. O kurwa, może to będzie lepszy symbol. Piątka? Szóstka. Lepiej już. Lepiej, lepiej, lepiej. Ty, patrz, ile jeszcze szans my mamy. Ile jeszcze spinów zostało. Zaraz pełna ściana tego ognia będzie. Kurwa, szóstkę to muszę zobaczyć wartości tych symboli, bo ja tego slota dobrze nie znam. Jest mega holy, dobra. O teraz za każdym razem jak trafimy tą bombę, to już chyba na maksa się będzie rozprzestrzeniało. Bo mamy prawie wszędzie te pola zapalone. Dawaj, błagam. Już jest 20, już się zebrało 20. Już się zebrało 20, jeszcze może być więcej. Tutaj, tutaj, po lewej, po lewej. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Znowu będzie ściana. Znowu ściana. Daj tego papieża, kurwa, papieża, papieża dawaj. Ja pierdolę, papieża. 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 Dobra, jest, ile to będzie? Piątka znowu, kolejna. Dobrze jest. Dobrze buduje saldo. Na 10 złotych? 6200, dalej, dalej, dalej. Dalej, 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 dalej. Zaraz 21:37. Jeszcze raz, bomba jest! Lecisz. Dobra, teraz wali. I plus dwa spiny jeszcze. Strasznie długi bonus i dobry. W końcu jakiś dobry bonus mi się trafił. W końcu, po tyle czasu jakiś dobry bonus. Tyle czasu minęło. Dawaj, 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 buduj tą ścianę. Ja czuję, że może wejdzie jednak. Dobry laścik będzie, no godzinny. Aj. Dobra, 400, ale jeszcze dużo spinów. Dalej, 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 dalej. Bombeczka, rzucaj bombeczkę. Habemus papam, 26 800 się nazbierało. Jest! Idzie. Idziemy po to, idziemy, idziemy. Ile tu jest max win? Sprawdź ktoś. Holy Hand Grenada, ile to jest max win? Myślę, że 20 tysięcy X może być.
Dawaj, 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 dawaj. Na tym slocie, jak zbudujesz już parę tych zapalonych pól, to potem idzie masakra. Jak to idzie? Dobra, mamy ścianę prawie znowu. Jeszcze na dole tutaj. Ja pierdolę. Jest, jest ściana, jest ściana, jest ściana. Prawie. Dawaj papieża. Papieża, papieża, papieża. Nie możesz jeden raz premium symbolu? Jeden raz premium symbol? Jak mam szansę rozpierdolić bank, czy możesz jeden raz dać premium symbol? Jest holy, dobra, jest znowu bomba. Ale to dobrze wygląda. To dobrze wygląda. Wiesz dlaczego? Bo jeszcze w cholerę spinów, to on jeszcze może dać. To może być max win. Tak się zbiera slot pod max wina. Ile to by było? Zrobił ktoś, zobaczył ile? 60 tysięcy max win? O kurwa. To na dychu? To i tak konkret. O kurwa, jest ściana, dobra, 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 dobra. Dawaj tu na dole jeszcze. Dawaj, o kurwa. Dobra, jest ściana, dawaj lepszy. Co jest, kurwa? Czemu to jeszcze lata? Przecież to nic nie robi już. Co to leci, kurwa? Nie rozumiem. Dlaczego? Kurwa, dlaczego? Czym ja zawiniłem? Dlaczego? Czym ja zawiniłem? Ty, ale tutaj zaraz będzie ile? Za słaby symbol trójka jest, za ścianę słabego symbolu jest trójka. 30k siedzi. Jeszcze mamy sporo spinów, spokojnie. Dawaj tą bombę, jeszcze raz. Jest. Jest, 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 jest. Ale długi bonus. Jeszcze 2 minuty, 2 minuty. Wytrzyma, wytrzyma, wytrzyma. O 21:37 max win. I said it, powiedziałem to. Tak się wydarzy. 21:37 max win, papież. Jak to się stanie, to mogę umierać. Błagam, daj dobry symbol. Daj w końcu dobry symbol. Znowu będzie ściana. Jest ściana, jest ściana, jest ściana. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, jak najwięcej z tego musimy wyciągnąć. Jak najwięcej z tego bonusów wyciągnąć musimy. Jedziesz. Błagam dobry symbol. Błagam, błagam, błagam. Jest! To będzie zdycha na pewno. Worki full, dycha. Dycha! Dycha! Dalej!
Ty, dalej, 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 dalej. 41 już jest. Co to za mnożniki są? Dawaj bombę. Jest bomba. Ale lecimy! Lecimy! Ile jeszcze spinów zostało? Kurwa! Wierzę w tego papieża. Wierzę, że wpadnie w końcu papież. Jak masz cień bomby, to rzuca? Jakiś cień bomby, nie rozumiem. 40x jest? To są mnożniki mnożników, to się liczy, tak? Gdzie wy kurwa widzicie to 40x? Mnożycie wszystko to ze sobą, czy co? To teraz musi zapłacić. Teraz dobry symbol, nie? To teraz dobry symbol niech da. O kurwa. O kurwa. Dobry symbol, dobry symbol dawaj. Kurwa! 15 za słaby symbol, ja pierdolę! 15! Ludzie, mamy to! Dawaj bombę! Bomba! Bomba! Bomba, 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 nie kończ tego! Ale mamy ty, na 10 zł 56k! Gdzie wy ten mnożnik widzicie? Nie widzę go, kurwa. Nie kończ, nie kończ, jeszcze jedna bomba, jeszcze jedna bomba. 21:37 już minęła. Z 10 zł 60k. Pojebane. Jeszcze jedna bomba, come on. Jeszcze jedna bomba, jeszcze jedna bomba! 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 Jest! To będzie ta! Max Winowa! Dawaj ją! Plus dwa spiny. Nie, jeszcze dwa spiny będą po tym. Jeszcze dwa spinki po tym. Come on, come on, come on, come on. Ale już super bonus by hunt mamy to, mamy to. Jak coś, to mamy super bonus by hunta na 10 zł stawce. Dało nam. To jest niesamowite. Dobra, jest ściana. I teraz, i teraz. Teraz jakby dało tego papieża. Tak jak sobie życzyłem, papieża. Jest ściana. Dawaj, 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 papież. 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 Dobra, jest znowu 15, tak? 2600, kurwa? Dobra, jest okej. 60K mamy. 60K mamy. Nie było mnożnika teraz. No ale panie i panowie, po takim czymś